Teraz jest godzina 23:48 i ja właśnie zbieram się na lotnisko i jadę po pewną fajną osobę, która spędził mnie trochę czasu, razem będziemy nagrywać. Jest to pewna influencerka, a kto, no to zaraz zobaczycie.
XANSANA, silny wiatr w oknach.
Hi! Jestem tutaj z Łucją i co? Zapraszam Was na dzień drugi, bo my idziemy teraz spać. Hejka, jesteśmy już z Łucją. Jest poranek, następny dzień, zjadłyśmy śniadanko.
Dokładnie. I jesteśmy gotowe do nagrywania fajnego kontentu.
Tak, wypiłyśmy kawkę, ja mam dużo energii. Będziemy nagrywać dla Was shortsy, ale też, no, ciekawy odcinek.
Jest fashion.
Hehe, pozdrawiamy! Elo!
A, no tak, bo cały czas nagrywamy.
Mamy to!
Pierwszy TikTok nagrany.
Hejka, dzisiaj mamy 17 września. Wczoraj pojechała Łucja już do domu. Postarałyśmy się jak najwięcej czasu spędzić ze sobą, ponagrywać jakiś content, pewnie część już wleciała na nasze social media, a ja dzisiaj od rana mocno, mocno pracuję nad moimi nowymi projektami, nie mogę się doczekać, aż Wam pokażę co i jak. I słyszę, że chyba idzie burza. Wow, i to grubo, ale niebo się zrobiło szare, a tutaj jest takie jeszcze niebieskie, no grubo. Ej, patrzcie, jest podwójna tęcza, wow, mega mocne. Tutaj nie pada, a tutaj pada, mimo że tutaj jest ładna pogoda, a tu jest brzydka. Ej, co tu się dzieje? Dzisiaj też zamawiałam pewne produkty, które mi będą potrzebne do czegoś. Jeszcze Wam nie zdradzam, ale już niedługo będą wielkie, wielkie ogłoszenia ode mnie. Nie mogę się doczekać. Mamy już wieczór i ja teraz będę robić live'a na TikToku. I co? Zrobimy sobie herbatę, myślę. Dzisiaj jest ciepło, jak widzieliście, ale teraz już jest trochę zimno, więc ubrałam też sweter. Dzisiaj mam taki fit, tak wyglądam. Tak zwyczajnie, bo dzisiaj pracowałam dużo. Robiłam fajne rzeczy, na przykład robiłam pewne logo. No pracuję nad fajnymi rzeczami i kupiłam ostatnio, chciałam Wam pokazać, bo to jest w ogóle mega słodkie. Kupiłam takie mikrofony, one w ogóle wyglądają tak. Paznokieć złamałam. Będę też paznokcie robić. I ja tutaj Wam pokażę, że one mają taką gąbeczkę, o taką, taką. I można na to takiego cićka założyć, który trochę chroni przed szumem jakby. No mega słodki jest po prostu. Bardzo mi się to podoba i działa. Działa. Wiecie, ile kosztowało? 20 zł. Cały zestaw. Serio?
Dzień dobry moi drodzy, już minęło kilka dni, mamy tak naprawdę 22 września, jest 13 godzina równo. Strasznie mi ostatnio szybko czas leci, ale właśnie nagrywam dla Was takie filmy, trochę vlogowe, trochę nie, bo zaraz nastąpi to, na co pewnie czekacie w tym odcinku. Już tutaj sobie właśnie ustawiam fotel, lampy. Co, dajcie znać w komentarzu, czy Wam się też podobają takie właśnie odcinki, w których pokazuję różne rzeczy, ale są jednak trochę takie luźne, lifestyle'owe. Będziemy dzięki AI przerabiać piosenki polskich influencerów i sama jestem ciekawa, jak nam to wyjdzie. Znalazłam taką stronkę, która jest ogólnie bardzo inspirująca i mamy trzy utrudnienia. Pierwsze z nich to musimy wymyśleć drugą zwrotkę do piosenki już istniejącej i zobaczyć, jak AI nam to przerobi. Drugie utrudnienie jest takie, że musimy przerobić jakąś piosenkę już istniejącą na totalnie inny styl muzyczny, więc jestem też ciekawa, jakie będą propozycje tutaj i wybierzemy sobie ten styl za chwilę. A trzecie utrudnienie to jest takie, że musimy połączyć melodię, wiecie, tonację jednej piosenki z tekstem piosenki drugiej. Bierzemy Genziarę na pierwszy ogień i wydaje mi się, że tutaj najłatwiej i najciekawiej będzie nam po prostu ją przerobić na inny styl muzyczny. Zaczynamy od wgrania fragmentu piosenki Genziara i już mamy to wgrane, więc tutaj musimy sobie teraz wpisać tekst. Tutaj wpisujemy tekst i wybieramy styl muzyczny. No właśnie. Może zrobimy piosenkę Genziara trochę bardziej hyperpopową, czyli będzie tutaj dużo tuna i będzie taka trochę mocna, zgliczowana. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wpisujemy więc hyperpop. Ok. Tutaj wybieramy sobie naszą Genziarę. A tytuł tej piosenki to niech będzie Genziara Hyperpopiara. Generujemy, jestem ciekawa, co nam z tego wyjdzie. Pierwsza propozycja, lecimy.
Jestem. Chodzę od rana, uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to GENZIARA, choć taka sama, to mam nowy look.
Okej, jest to fajne nawet, ciekawe, to jest pierwsze, co nam wygenerowało, ale to jest w ogóle mega mocne, że tutaj da się tą piosenkę totalnie tak przerobić. Spróbujmy sprawdzić propozycję numer 2.
Chodzę od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam mood, kolejna zmiana. Ja to GENZIARA, choć taka sama, to mam nowy look.
Okej, nie podoba mi się to do końca. Ja bym spróbowała jeszcze zobaczyć od drugiej sekundy i wpisałabym tutaj taki hyperpop i damy jeszcze na przykład trap. Niech to połączy się jakoś po prostu w jakiś totalnie nowy styl.
Chodzę od rana, w uśmiechu od rana, taki mam mood, kolejna zmiana, ja to GENZIARA, choć taka sama, to mam nowy look.
Chodzę od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam mood.
Dobra, oficjalnie ten dźwięk wygrywa i zalicza nam to utrudnienie. Drugie utrudnienie, tym razem wybrałam piosenkę Mortalcio Bang i tutaj musimy wymyślić drugą zwrotkę, więc właśnie zabieramy się za pisanie. Mamy już tutaj piosenkę Bang, okej. I tam w tej piosence jest tak. Kiedy mijam ciebie, kiedy mijam ciebie obok, te moje myśli są jak sny. Dlaczego nie? Ja teraz dokończę ten tekst i widzimy się już na finalnym odsłuchu wygenerowanych piosenek przez AI. Dobra, napisałam coś prostego, przekopywuję teraz ten tekst do naszego programu i musimy wybrać styl muzyczny. Ja myślę, że postawimy tutaj na taki pop po prostu i tytuł to będzie Kinderki, bo damy tak, damy Szokobonsiki. Dobra, sprawdźmy, co nam tutaj AI wygeneruje. Jestem mega ciekawa, czy nam się to uda i czy usłyszymy drugą zwrotkę, nową zwrotkę piosenki Bang.
Moje myśli są jak sny. Wiem, że nie ma drugiej szansy, chociaż dla mnie jesteś ty. Nie wybiorę już nikogo, jeśli taki miałeś plan. Z tobą kroczę jedną drogą i na zawsze będzie tak.
Dobre, dobre widzowie, mamy to. Ja zaliczam drugie utrudnienie i lecimy do utrudnienia numer 3. I na sam koniec utrudnienie numer 3, połączenie dwóch piosenek. I ja wybrałam tutaj piosenkę Jawora Playdoh oraz Palion Zielone 3. To jest legenda, to jest ikona, musi to być. Dlatego zdecydowałam, że wybierzemy po prostu melodię z piosenki Jawora, a tekst piosenki weźmiemy od Paliona, bo to będzie po prostu mocne, mocne, mocne. Ja już tutaj mam właśnie Jawora, jak widzicie, piosenkę wgraną. Wrzucimy sobie tekst piosenki Paliona i wpiszemy, żeby to może był po prostu rap. Zróbmy z tego rap, tak? Enter title. No to tutaj zróbmy tekst piosenki Zielone 3 Playdoh. Zielone 4. <laughs> Nie no, Zielone 4, dobra. Zielone 4, rap. Okej, czyli może od tej trzeciej sekundy faktycznie. I mamy to.
Kiedy będzie wolne, zielone trzy, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit, stawiam na kwit. Kiedy będzie dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbiera mi zielone, daje mi cynk.
Wow! Ej, dobrze, dobrze!
Zielone jak Jackon, sos. Mój styl kameleon, flow, flow. Nowy track, nowy przelot. To zielone trzy, zielone trzy.